Dzisiaj komentarz do GIFa jest nieco bardziej graficzny.
100 years ago, a whole clan disappeared.
Nadchodzi Aragami 2, czyli kontynuacja popularnej skradanki. Gra zaoferuje m.in. tryb kooperacyjny dla trzech osób, a fabuła będzie dotyczyła najazdu obcych sił, których armie pojmały pobratymców bohaterów. Tytuł ukaże się w przyszłym roku na PC-tach oraz konsolach Xbox i PlayStation obecnej oraz nadchodzącej generacji.
My father has Colorado in the palm of his hand.
Już dziś premierę ma Wasteland 3, czyli nowa odsłona popularnego cyklu postapokaliptycznych RPGów. Produkcja dostępna jest na PlayStation 4, Xbox One oraz na PC-tach na platformach Steam oraz GOG.com i posiada polską wersję językową obejmującą wyłącznie napisy. Zapowiedziano Blood Bowl 3, czyli kolejną odsłonę cyklu strategicznego, którego gameplay opiera się na bardzo brutalnych meczach wzorowanych na futbolu amerykańskim. Tytuł zadebiutuje w 2021 roku i trafi na PC-ty, konsole Xbox i PlayStation obecnej i nadchodzącej generacji oraz na Nintendo Switch.
That even I can't be the best.
Divided.
Zapowiedziano grę Warhammera Age of Sigmar Stormground, która będzie strategią osadzoną w realiach popularnego mrocznego uniwersum fantasy. Gameplay ma być skoncentrowany na turowych bitwach. Tytuł zmierza na PC oraz konsole Xbox One, PlayStation 4 oraz Nintendo Switch i ukaże się w przyszłym roku.
Eternals.
W przyszłym roku na rynku ma się pojawić gra War Mongrels, która będzie strategią z widokiem izometrycznym czerpiącą z takich serii jak Commandos czy Desperados.
Manfred Raufer, I'm delighted we can talk again. So, how do you recall your war?
Tytuł zabierze nas w czasy II wojny światowej na teren frontu wschodniego i podobno ma się charakteryzować dużym realizmem.
Things we saw.
Premiera Evil Genius 2 World Domination, czyli stworzonego z przymrużeniem oka RTS-a o zarządzaniu Imperium Zła, została opóźniona. Produkcja miała się pojawić jeszcze w tym roku, ale sprawdzimy ją dopiero w pierwszej połowie 2021. Twórcy tłumaczą swoją decyzję utrudnieniami związanymi z pracą zdalną. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.